Wszystkim, tu Thompson, witam was serdecznie w Lego Przygody 2. Głównym bohaterem naszej gazetki jest Rex. Na pierwszej stronie rzuca się strona z Batmanem i Robinem. Tu jest figurka numer 2, wcześniej był Batman. I w następnej gazetce Batmana będzie Superman. Na pewno też go kupię. Tu mamy pierwszą stronę. Tu mamy jak złożyć Rexa z jetpackiem. Łamigłówki różne, komiks. Komiks. Kolejna zapowiedź Lego City. Oczywiście tutaj mamy pana z kosiarką, który kosi trawę. Bardzo fajny, bardzo przyjemny. Jak dla mnie zestaw, bardzo fajny, polecam. Wielka ucieczka. Różne tutaj łamigłówki trzeba rozwiązywać. Dalsza część komiksu. Tu mam kolejną część komiksu. Tu mamy Rexa. Tu mamy całą drużynę z Lego Przygody 2. Taka dla was ciekawostka, jeśli by ktoś by nie był na filmie, to polecam. Tutaj kolejna część, jakieś tutaj przygody. Jakieś tutaj kolejne część magazynu. Tu mamy oczywiście album z naklejkami do kolekcjonowania. Ja mam ten album do kolekcjonowania. Mamy Benka tutaj w komiksie. Bardzo fajnie się przedstawia ten cały magazyn. Dom Emmeta. I tu mamy komiks, wypełnione ankiety różne tutaj. Jeśli ktoś by chciał wygrać Lego Przygody 2 nagrody, proszę bardzo. Tu macie wszystko, co trzeba wypełnić. No i niestety zbliżamy się do końca tego magazynu, już więcej nie będzie wydawany. I tu mamy koniec magazynu, odłóżmy go na bok. Teraz wam pokażę tak, naklejki z Lego Przygody 2. Tu mamy po 5. W tym drugim też po 5 kart, czyli razem 10. I wam pokażę głównego bohatera, jest nim Rex. Zobaczmy, jest wesoły. Z tyłu mamy jetpack. Bardzo fajna figurka, bardzo fajny pomysł.
No i cóż, ja z wami się będę powoli żegnał z Lego Przygodą 2. Będę się żegnał. Tutaj jeszcze zostawię. Jeśli wam się podoba materiał, łapka w górę, komentarz pod moim filmem, subskrypcja, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I życzę wam udanego jeszcze wtorku i do zobaczenia w kolejnych materiałach związanych z Lego. Trzymajcie się, hej!